Hej ty, co jest? Ładnie to tak wchodzić do cudzej piwnicy. Co ty sobie myślisz? Chociaż w sumie to dawno nie było tu żywej duszy. Jedynie te paskudne owady i gryzonie. Dobrze, że tu wpadłeś, człowieku. Możesz zostać, nie obawiaj się mnie. Pogadamy sobie tylko. Pewnie zastanawiasz się, kim czy też czym jestem. Otóż jestem magiczną kulą. Chowam w sobie ogromną wiedzę. Wyczuwam w tobie magiczny potencjał. Jeśli chcesz, możesz go jakoś wykorzystać. Jak już mówiłem, posiadam ogromną wiedzę. Jestem łącznikiem. Dzięki mnie możesz dotrzeć do zapomnianej już biblioteki pod strzechą. Jest wypełniona magicznymi księgami i nie tylko. Jak to w bibliotece, wszystko jest w niej dokładnie posegregowane. Znajdziesz krótkie historie, tak zwane shortsy, a jeśli masz więcej czasu, możesz zapoznać się z słuchowiskami bądź audiobookami. Są to historie, które wydarzyły się setki lat temu w różnych fantastycznych światach. Dodam tylko, że wciąż uzupełniam jej półki i będę to robił w nieskończoność. Taka moja rola. Jeśli jesteś zainteresowany, możesz posiąść całą wiedzę tej biblioteki. Na pewno pomoże ci w tym małe zaklęcie, które nazwałem subskrypcją. Możesz też poznać drugą umiejętność, czyli dzwoneczek. Dzięki niemu będziesz otrzymywał powiadomienia, kiedy umieszczę w bibliotece kolejną księgę bądź zwój. A teraz, mój przyjacielu, życzę ci dobrej zabawy w bibliotece pod strzechą. Cześć!